Pierwsza Księga Samuela, rozdział 22. Dawid uciekł stamtąd i schronił się w jaskini Adulam. Kiedy dowiedzieli się o tym jego bracia i cała rodzina jego ojca, udali się do niego. Zgromadzili się też wokół niego wszelkiego rodzaju uciśnieni i ci, którzy ścigani byli przez wierzycieli, i ci, którym było ciężko na duszy. A on stał się dla nich przywódcą. Tak przyłączyło się do niego około 400 ludzi. Stąd <clears throat> udał się Dawid do Mispe Moabskiego i zapytał króla Moabu: czy ojciec i matka moja nie mogliby przebywać u was do czasu, aż się wyjaśni, co zechce Bóg ze mną uczynić? Sprowadził ich przed króla Moabskiego i zamieszkali przy nim przez cały czas pobytu Dawida w miejscu niedostępnym. A prorok Gad <clears throat> doradzał Dawidowi: nie pozostawaj w tym miejscu niedostępnym, lecz udaj się do ziemi judzkiej. Dawid więc poszedł i przybył do lasu Heret. Tymczasem Saul posłyszał, że wykryto <clears throat> Dawida razem z towarzyszącymi mu ludźmi. Saul siedział wtedy w Gibea pod tamaryszkiem na wzgórzu z dzidą w ręku, a otaczali go jego słudzy. Rzekł Saul do sług swoich, którzy go otaczali: słuchajcie, Beniaminici, czy syn Jesego da wam wszystkim pola i winnice, czy ustanowi was tysiącznikami i setnikami? Dlatego, że przysięgaliście się przeciwko mnie? Nikt mnie nie ostrzegł, gdy syn mój <clears throat> zawierał przymierze z synem Jesego. Nikt nie okazywał mi współczucia, ani nie przestrzegał, gdy mój syn wystawił przeciw mnie mojego poddanego, aby na mnie urządził zasadzki, jak się to obecnie dzieje. Na to odrzekł <clears throat> Doeg Edomita, przełożony sług Saula: widziałem syna Jesego, gdy przybył do Achimeleka, syna Achituba. Ten zaś radził się Pana co do niego. Obdarzył go żywnością, dał mu też miecz Filistyna Goliata. Wtedy Saul kazał wezwać kapłana Achimeleka, syna Achituba, z całym rodem jego ojca, to jest kapłanów z Nob. Wszyscy oni przybyli do króla i rzekł Saul: posłuchaj, synu Achituba. <clears throat> Odpowiedział: jestem, panie mój. Spytał się go Saul: czemu spiskujecie przeciwko mnie, ty i syn Jesego?
<clears throat> Dałeś mu przecież chleb i miecz. Radziłeś się Boga co do niego po to, by mógł powstać przeciw mnie i urządzać zasadzki, jak się to dzieje obecnie. Achimelek dał królowi taką odpowiedź. Któż spośród sług twoich jest tak wierny jak Dawid, zięć królewski, który stoi na czele twojej straży przybocznej i poważany jest w twym domu? Czy to dziś dopiero zacząłem <clears throat> radzić się Boga w jego sprawie? Daleki jestem od tego, niech król nie posądza o nic takiego swojego sługi, ani całego rodu jego ojca, gdyż sługa twój nie miał o tym najmniejszego pojęcia. Król jednak zawyrokował: musisz umrzeć, Achimeleku, wraz z całym rodem twego ojca. I dał rozkaz ludziom ze straży przybocznej, którzy go otaczali. Otoczcie i zabijcie kapłanów pańskich, wspomagali bowiem Dawida, a choć wiedzieli, że uciekł, nie powiadomili mnie. Jednakże słudzy królewscy nie chcieli podnieść ręki na kapłanów pańskich. Król zwrócił się więc do Doega. Przystąp ty i powal kapłanów. Przystąpił Doeg Edomita i powalił kapłanów, zadając śmierć w tym dniu 85 mężom noszącym lniany efod. Uderzył też Saul ostrzem miecza na miasto kapłańskie Nob. Pozabijał ostrzem miecza mężczyzn i kobiety, dzieci i niemowlęta, woły, osły i owce. Uszedł ciało jeden tylko syn Achimeleka, <clears throat> syna Achituba, imieniem Abiatar, który schronił się u Dawida. Abiatar zawiadomił Dawida, że Saul wymordował kapłanów pańskich. Dawid powiedział wtedy do Abiatara: wiedziałem to już wtedy, gdy był tam Doeg Edomita, że z pewnością doniesie o tym Saulowi. To ja obróciłem sprawę <clears throat> przeciw wszystkim osobom z rodu twego ojca. Pozostań przy mnie bez obawy. Ten, kto czyha na moje życie, czyha też na twoje, bo jesteś u mnie osobą strzeżoną. Koniec 22 rozdziału pierwszej księgi Samuela.